To jest inwestycja, powiem, rzędu dwudziestu milionów złotych, a więc duże pieniądze, największe do dotychczasowej historii, jak na jeden akademik, ale potężny akademik. Tutaj było kiedyś dziewięćset miejsc, teraz będzie siedemset, bo będzie lepszy standard i mamy nadzieję, że w dolnej części będzie taka część hostelowa, która no, zarobi dodatkowo na to, żeby te ceny pokoi dla studentów były niewygórowane. Pralnie, kuchnie, pokoje do pracy, to wszystko jest naprawdę na takim poziomie, że ja nie waham się powiedzieć, że powinniśmy teraz wszystkie delegacje zagraniczne, które czasami traktują nas jeszcze jak kraj trzeciego świata, tutaj przyprowadzić, żeby zobaczyli, że ten standard jest naprawdę świetny. Byłem w ostatnich kilku latach w wielu krajach, i w Hiszpanii, i w Anglii, w Irlandii i mieszkałem czasami na konferencjach, tak jest często, mieszka się w akademikach, nie mamy się czego wstydzić, wręcz przeciwnie, w stosunku do niektórych krajów jesteśmy, oczywiście jeśli idzie o te wyremontowane świeże akademiki, jesteśmy naprawdę na topie. Yy, Mamy nadzieję, że jeśli nam się dalej tak uda, jak dotychczas przez pięć lat, a przez pięć lat nam się udało co roku oddawać jeden akademik, jeden dom studencki, że tak będzie dalej. Już myślę.